Wszystkich nagrywa oglądających. Ja jestem McTvorzy i zapraszam na nową serię z Assassin's Creed Odyssey.
We are ready, my king.
Tell me, Xenakis, have you ever gone fishing with your son?
No, never. A soldier's life is all I've had the honor to know.
Hmm. I would have liked to have gone fishing with my son. But now, let us meet our fate, shall we?
Król Leonidas.
Spartans! Every breath that you have taken has led you to this moment. Every drop of blood, sweat, and tear, all of it has led to where you stand right now. The Persians come to make slaves of us all. I have a better idea. I say we drench the gods with their blood! What say you, Spartans? For our sons! For our daughters! For Sparta!
Zaczynamy masakrę, kurczę bele. Jedziemy z nimi jak nie powiem z kim. Wiem, że przed chwilą się witałem, ale przywitam się jeszcze raz z tej strony McTvorzy. Zapraszam na Assassin's Creed Odyssey. Pierwszy odcinek. Pierwsze wprowadzenie. Nowa seria na kanale, kurczę no. Kupiłem grę za, za, za psie pieniądze. Zapraszam do rozgrywki, zapraszam do oglądania. Zapraszam do zabawy. A teraz skupmy się na fabule. Widzę, że Leonidas tam, kurde, dobrze jedzie z nimi. Także nie bądźmy próżni i zróbmy to samo. Dobra. A tu myśleć? A tak, cyk, cyk, cyk. Jeszcze nie grałem w Odyseja, tylko grałem na, yy, na konsoli.
Grałem tylko na konsoli, ze względu na to, że teraz niedawno kupiłem na kompa, więc strasznie szefeni. Więc nie mogłem tego, że tak powiem, że tak powiem, przegapić. Każdemu polecam w ogóle. Ogólnie Assassin's Creed'a zajebista gra. Originsa się kurde nagrałem, przeszedłem całego, ale stwierdziłem, że spróbuję zagrać Odyseję i nie żałuję, bo naprawdę gra jest zajebista fest. To jeszcze nie nie oglądania, a może skupmy na tych dwóch, na, na tych dwóch gościach. Dobra, jednego żeśmy pokonali. Został jeszcze jeden. Dawaj, dawaj, to dostaję. Bum, bum, bum. Zapewne muszę skopać tyłek. Czyli muszę ich tam pokonać. Dobra, w sumie nie będę się z nim tutaj bawił. Po prostu pójdę do następnego i mu nakopię. Dorzuci. Boom, bam, pow. Kurde, ale ten to był wojownik, co? Ten Leonidas, kurde. Chłopak nie próżnował, no. Był mocny. Nie nagrywam z kamerką, żebyście się skupili bardziej na grze. Nie ma sensu, żebyście widzieli moją mój szpetny ryj. Dlatego też nagrywam właśnie z, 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 tylko z mikrofonem. Bo siłą rzeczy stwierdziłem, że tak będzie lepiej. Bum.
Puny Spartan! I'll bring Xerxes your head!
Xerxes sends his sheep to slaughter.
Dobra, skupmy się na celu.
Come, Persian!
I will bring Xerxes your head, you insolent Spartan fool!
Come and get it!
Chodź, chodź.
Your bloodline ends today, Spartan! I'll get drunk on your blood as the crows feed on your eyes!
You will try, and you will fail.
Kur.
Xerxes is the king of kings! All will bow before him after I crush you!
Come, fool! Enough talk. Time to die!
Time to die, dokładnie.
My son is more of a warrior than you!
Time to die.
Once I'm done with you, king, all of Sparta's sons will be slaves for Xerxes!
Oj, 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 żebym ja zaraz nie miał time to die. Bo cwaniaczek taka te...
Sparta's sons would rather die!
That can be arranged!
Z Leonidasem nie wygrasz, ziomek.
Not so tough without your army to protect you!
To jest Sparta, ziom.
Then why are you bleeding so much?
This is Sparta. Gnido jedna. Ajajaj. Ale mnie boli. Ale ja się nie poddam walki. Dziękuję, dobranoc panu. Cyk, do bika. Dziękuję, papa.
No match for a Spartan!
No właśnie. To samo chciałem powiedzieć. Że nie ma szans ze Spartanami. Zobaczmy, co to teraz będzie. Dobi-, dobitka. Dożynki tak zwane. <laughs> Oni to lubili chyba ci Spartianie, Spartiaci. Spartiaci czy Spartianie, bo już nie wiem. Chyba Spartianie. Spartiaci. Nie wiem, jak się ich tam wymawia. Ale miesza z tym. Dobra, zobaczmy, co dalej. Spartiaci.
We are betrayed, my king. Xerxes knows of the path behind the mountain. They are coming.
By dawn, you will be completely surrounded.
We are Spartans.
Perski żołnierz.
When are we not?
Spartans. That word will mean nothing when Xerxes wipes your bloodline from the face of...
O, ała! Auć. To musiało boleć.
Today was a day the Persians will never forget. Tomorrow is a day the world will remember.
Się nie pierdolili w, w tańcu, co? Spartianie. Spartiaci.
Finally.
Fajne.
Wow, this is big, Layla. Did you really think it's the spear?
This is the one. The book was almost right on top of it. I've never been so lucky in my life. Okay, let's start her up.
Are you sure we can trust this thing? I mean, the book could be...
Just start it, Victoria.
You're the boss, boss. I'll prep it for you.
Okay, so worth noting, I've made some changes since you were last in here.
There's no keeping up with the tech industry these days.
I can crank up the simulation to maximum sensory synchronization if you're up for it.
Dobra, wybierzemy sobie poziom trudności. Myślę, że dbałość o wybór oraz zdolności oraz bla bla bla, optymacja wyboru zdolności, poziom trudności może zmienić w każdej chwili. Nie, myślę, że normalny będzie taki najbardziej optymalny chyba dla mnie. Ze względu na to, że nie mam zamiaru kilkanaście razy podchodzić do, te, do tego samego zadania, jak mnie zabiją. Także dajmy sobie normalny.
Let's take this one step at a time.
Understood. If you're looking for something a little more intense, I can always adjust the settings for you later. This bit will let me know how much information will be fed to you during your time in the Animus.
No i to jest ta nowość właśnie w Assassinach, yy, że wybieramy sobie albo to jest wspomagany, że bardziej tradycyjna rozrywka, znaczniki są wyświetlane cały czas, a całe coś zaznaczone automatycznie. Tudzież tryb eksploracji. Gracz musi badać świat, by odkrywać obiekty i cele zadań. Assassin's Creed Odyssey stworzono z myślą o tej formie rozrywki i właśnie tą formę rozgrywki sobie wybierzemy, czyli tryb eksploracji. Jak najbardziej yy, spoko, także wybierzmy sobie.
You don't need to worry about me. I've got this.
A little autonomy never killed anyone. At least, I don't think so. Just let me know if you need assistance and I can always add the helpers back in. Listen, Layla, before you go off,
If this book is right, this spear, this story, it will change everything.
you're putting a lot of faith in a fairly unreliable source. Historian or not, this guy wrote about magical objects and the will of the gods.
He's not Homer. Herodotus was the first recorded historian, so there's a lot more truth in that text than you think. I mean, what better way is there of finding Isu artifacts than by trusting in the guy who claimed to meet an actual descendant?
I know, but
I need you to trust me. You could be right. This spear, this book, it could all be crap. But something tells me it isn't, and I'm certainly not gonna let Abstergo find out first.
you're right. We haven't got much to lose anyway. There's just one small problem.
What is it?
This manuscript is in rough condition, to say the least. The D N A found on the spear has identified two different individuals. You're going to have to pick which strand of D N A to pursue. The choice is yours.
Yy, oczywiście jestem męskim graczem, czyli wybiorę damską postać, ze względu na to, że <laughs> jakby to powiedzieć, w każdej grze, gdzie mogę wybrać kobietę, wybieram kobietę ze względu na to, że jak będę nią długo grał, to wolę się patrzeć na tyłek kobiety niż na tyłek faceta, także oczywiście wybieramy, wybieramy Kassandrę i taki też wybór padnie na nią. Cyk.
Oczywiście, że tak.
She'll help us find what we're looking for. I have a good feeling about this.
All right, boss. We're finally good to go. four thirty-one B C E, here we come!
The start of the Peloponnesian War.
Good luck in there. No pressure or anything, but we're all depending on you.
Abstergo isn't gonna win this time. If what the book says is true and we do actually find the artifact, the assassins will finally have a chance to rise again.
You can do it!
Oh, and Victoria, read the book. It holds the secrets I won't be able to find on my own when I'm in there.
Aye, aye, Captain.
No dobra, no to co? Zobaczymy rozgrywkę na komputerze. Zalecam dystans do, do moich wypowiedzi, bo mogą one być różne. Ale w Originsa grało mi się zajebiście, także podejrzewam, że w Odyseję będzie mi się grało jeszcze bardziej zajebiście. Sama otoczka, sama grafika, Grecja starożytna, w ogóle czuję, że to będzie zajebista gra. Grałem w nią chwilę na, na playu. Troszkę też grałem, znaczy troszkę, trochę pograłem na playu, tak? Tam doszłem do pewnego momentu, ale zaniechałem tej gry ze względu na czas. Ale teraz będę starał się oczywiście wrzucać odcinki jak najczęściej. Także, także spoczko. Czy one będą godzinne, czy one będą dwugodzinne, czy one będą czterdzieści pięć minut, pół godziny, to już będę absolutnie sam decydował o tym. Ale myślę, że zmieszczę się gdzieś w granicach godziny. Dobra, zaczynamy zabawę. Oto Cassandra. Ale piękna kobieta. Z włócznią Leonidasa.
Hey! Shitface! Get down here!
Uuu, przegrałeś se synu.
Cyclops got a message for you.
Tell your boss he can stick it.
That's for last week!
Uuu, ała.
Malaka!
The Cyclops said you like to act tough, so act tough!
Get a little closer.
And I will.
You should know by now.
Dobra, na Q mamy parowanie ciosu.
The Cyclops always collects his debts. You have a lesson to learn.
If the Cyclops wants to teach me, tell him to come here himself.
O kurde.
Never mess with the Cyclops!
Pokonani. Tylko szkoda, że dałem dupy na początku, ale okej, jest okej. Będzie dobrze.
Eh. Last week? This shit happens every week. I can't keep doing this.
Ikarios.
Nah. Thanks for the warning. Ugh.
What happened to you?
It's nothing, Phoebe. All taken care of now.
The Cyclops again, huh? Hasn't he learned his lesson yet?
Apparently not. Of course. Help yourself.
You hungry too, Icarus? <laughs> Do you think Zeus would bless me with an ego like he blessed you, Cassandra? Maybe you could ask him for me.
No poproszę tego Zeusa, no jak go będę widział, to go poproszę.
I'll try to put in a good word for you.
Finally.
So, what are you doing here?
Oh, I almost forgot. Markos is looking for you.
What does that weasel want now?
Don't know. He wants you to meet him at his new house, on his vineyard.
What? A vineyard? Malaka.
It's on the road to Sami. He says wine will make him rich.
Since when has he had a vineyard?
Yesterday, I think?
So, Markos, who owes me drachmi, is buying vineyards. With what money?
I don't know.
Where can I find Marcus's new, beautiful estate?
You know the statue of Zeus on Mount Ainos? It's south of that.
Well, I guess I owe Markos a little visit. Thank you, Phoebe.
I'll go tell Markos you're coming.
My head.
Dokonane przez ciebie wybory wpłyną zarówno na to, co widzisz, jak i to, czego nie sposób zobaczyć na pierwszy rzut oka. Wybieraj z rozwagą, bo niektóre z wyborów wpływają na przebieg historii i są nieodwracalne. Czyli co, zabijamy gnoi? Czy ich przepędzamy? Dobra, przepędźmy ich.
Fun's over. Tell that one-eyed freak if he ever sends you here again, I'm gonna cut out his other eye and feed it to my bird. I'll see Markos as soon as I'm dressed.
Dobra, także w końcu mamy tą właściwą...
I'll have to go up top to get dressed.
W końcu mamy właściwą rozgrywkę. Na szybciej się wspinamy. Chociaż tego miejsca nie, mia nie miało to... Wróć.
Let's get this on.
Dobra, ubierzmy Kassandrę. Markos skupił nową winnicę na Kefalonii. Jest na południowym obszarze góry Ainos. Gdzie jest góra? Aha, tam jest ten, ten, ten posąg. Dobra, spoko. Spoko. Mm, ja pragnę się pochwalić, że ja byłem o tu na tej wyspie, na Kosie, z moją kobietą. W tym miejscu żeśmy przesiadywali. A byliśmy też chyba, kurde, gdzieś tutaj na... na wycieczce. Ale kobito złaź. Dziękuję. Dobra. Mniejsza z tym. Yy, wyruszamy do... do tego posągu. Gdzie ten posąg był? Tam jest. Dobra. Także ciśniemy we stronę posągu. I myślę, że jak dojdziemy do Markosa, to będę powoli kończył, ze względu na to, że iż przedłuża się odcinek pewnie. A w następnym odcinku, wiadomo, yy, pogadamy sobie z Markosem. Ikarios. Cel jest blisko. Wezwać Ikarios. Ikarios.
There you are. Let's see what you've gotten yourself into this time, Markos.
There you are. Dobra, przynajmniej wiem, gdzie już jest, ale i tak wejdę sobie, rozumiesz, na, na posąg, ze względu na to, że chciałbym sobie odkryć chciałbym sobie odkryć mapkę.
Dlatego jeszcze nie będziemy tam szli. A zobaczyć starożytną Grecję. O kurde. Mam nadzieję, że mnie nie zabije, cwaniaczku. Ty, on mnie zabije. Spadam stąd. A raczej nie powinien mnie tu dorwać. Już cholera wie w sumie. To on mi pół życia zabrał na hita. No to skoro on mi pół życia na hita zabrał, to znaczy, że raczej z nim nie mogę walczyć. I dobrze by było uciec. Chyba mi się udało. Ja, udało mi się, dobra. Yy, jest to posąg chyba Zeusa, jak dobrze, dobrze mi się wydaje. I chciałbym zsynchronizować to miejsce, ze względu na to, że ja będę grał na takiej zasadzie, to już ostrzegam od razu, nie będę owijał w bawełnę w ogóle. Czy ja łażę po tyłku tego gościa? Yy, nie będę owijał w bawełnę. Będę robił wszystko. sto procent. Wszystko, co się tylko da. Dokładnie sto procent gry chcę zrobić. A teraz zsynchronizujmy sobie ten... <clears throat> Przepraszam, bo jeżeli będę chrząkał nosem, to przepraszam. A teraz synchronizacja. Cyk. Patrzcie na ten piękny krajobraz Grecji starożytnej. Po prostu za to tę grę kocham. I Origins też tak samo. A teraz zrobimy sobie skok wiary. Co jest oczywiście piękne w Assassin's Creedzie, że nie, nie, nieważne gdzie wejdziecie, nieważne co zrobicie, skok wiary musi być. Chciałbym, kurczę, zabić tego, tego, ale... Dobra. To może tak. Idźmy tam do tej pobocznej misji, bo widzę, że tu jest jakaś misja pobo... <gasps> Auć. Wiedziałem, że to zaboli, ale spoko. Widzę, że to jest jakaś misja poboczna. Do głównej misji nie będziemy na razie szli. Zobaczmy, co się stanie, gdy przyjdę tu. Sami. Spoko. Aha, dobra. Tu jest sami, tak? Ale czekaj, bo... My są w Kefalonii, tak? Czekaj, tu jest misja poboczna i tu jest... Właśnie ja się chciałem tu dostać. Ja się chciałem tu dostać.
Aha, że jak zauważę, że kradnę, to moja głowa wzrośnie. Dobra, super. Znajdź umiejętności z flakiem, coś tam, bla bla bla. Yy, super, spoko. Dobra, yy, ludzie. Odcinek i tak już się ostro przedłużył, także w tym miejscu sobie zakończymy. Także bardzo, bardzo miło było, yy, że tak powiem, w, w, nie wiem, wdrożyć się w tę grę. Niestety nagrywam bez kamerki ze względu na to, że kamerka będzie tutaj niepotrzebna. Takie jest moje zdanie, także spoczko, słyszycie mój głos, słyszycie moje pierdzielenie o głupotach. Także myślę, że zakończymy odcinek oczywiście tym pięknym widokiem na, na góry. To jest chyba Egejskie Morze. Przynajmniej tak mi się wydaje. Także widzimy się w następnym odcinku. Pozdrawiam was M C Tworzy. Trzymajcie się i Elonzo. Widzimy się w następnym odcinku i będziemy rozmawiać z tym panem tutaj, z Markosem i będziemy dalej wykonywać misję. Trzymajcie się, cześć. Yo, yo, yo.